Witajcie, Dragonheart z tej strony. Jako że po raz pierwszy pokazuję się na filmiku, przygotowałem dla Was coś specjalnego, a mianowicie Unboxing Diablo trzy Reaper of Souls. Jedną z najważniejszych rzeczy, jaka ostatnie patche wprowadziły, była aktualizacja osiemnastego marca dwa tysiące czternastego roku w wersji P C, czyli zamknięcie domu aukcyjnego w końcu! A teraz czas na wielkie otwarcie. Swoją edycję zamówiłem w Empiku, gdyż akurat to była jedna z ostatnich edycji, jakie się udało zamówić jeszcze przez internet. Wszystkie inne serwisy już były wyprzedane. Jak widzicie, tak wygląda opakowanie edycji kolekcjonerskiej Diablo trzy Reaper of Souls. Zajrzymy więc do środka, co się tam znajduje. Z tyłu mamy karteczkę z pokazanymi, pokazaną zawartością. A więc otwieramy. I w edycji kolekcjonerskiej znajduje się podkładka pod mysz, artbook w twardej oprawie. Zajrzymy do niego na końcu. Bonusy za kulis, czyli dodatkowe materiały, jak pewnie powstawała gra. Edycja kolekcjonerska samej gry, czyli to jest właściwe pudełko. Oraz audio C D z ścieżkami dźwiękowymi z gry, pochodzących z gry. Jest na niej dwadzieścia dwa utwory. Poza tym to wszystko. Jak widzimy po odpakowaniu, widzimy głównego naszego przeciwnika z piątego aktu. Pudełko tak naprawdę wykonaniem jest bardzo zbliżone do podstawki. Jest, podstawka była jedynie biała, różni się kolorami. Jak widzicie, mam ze sobą artbooka z podstawki. Obydwa artbooki są bardzo dobrze wykonane w twardej oprawie i uważam, że są warte swojej ceny. Zajrzyjmy jeszcze do artbooka z podstawki. Jak widzicie, jest tutaj wiele wspaniałych grafik przedstawiających różnego rodzaju potwory, lokacje, bohaterów. Ale pewnie bardziej Was interesuje zawartość nowego artbooka, więc kilka stron Wam jestem w stanie pokazać losowo. Trafiam na same chaptery. O, tu mam jakieś przedmioty, bronie, lokacje.
Uważam, że artbook jest bardzo dobrze wykonany i no, jestem też ogólnie fanem wielkim gier Blizzarda. Mam w swoich kolekcjach właśnie StarCrafta, edycje kolekcjonerskie i wszystkie artbooki są naprawdę na wysokim poziomie i polecam nabyć właśnie, bo taki, taką rzecz, bo naprawdę jest to warte. Zaglądając jeszcze do edycji kolekcjonerskiej gry, oczywiście znajduje się tutaj na górze klucz. Jest tutaj na górze ukryty klucz właśnie. Nie pokażę Wam go jeszcze, bo jeszcze gra nie jest aktywowana. Jak widzieliście, rozpakowałem ją przy Was. Jedna płytka. O, jedna pusta, jedna płytka. Dodatki, jakieś ulotki odnośnie pakietu do gier Hearthstone. Mamy trzy kody. Tak było właśnie powiedziane w ostatnich dniach, że każdy, kto zamówił grę przed premierą, dostaje właśnie dodatkowe booster paki do gry Hearthstone. Tutaj mamy krótką dotychczasową historię, jak zacząć wymagania sprzętowe, krótka instrukcja i dwa kody, jeden do, do zaproszenia do znajomych. W sumie mogę Wam je pokazać, bo ja ich nie potrzebuję. Kto pierwszy je wpisze, ten dostanie gratis. To są trialowe wersje do Diablo trzy wersji na P C i testowej gry do World of Warcraft. Jak widzicie, już większą część pokazałem Wam. Zostało nam jeszcze dwie ostatnie rzeczy. Mamy za kulisami, czyli kilka płytek, czuję, że tu jest raz, jedna jest nawet na Blu-rayu, czyli mamy dwie płytki. Są dwie płytki za kulisami. O. Są dwie płytki za kulisami. Dalej mamy jakąś jeszcze ulotkę kolejną. Jest to opisanych, twór-, mamy tutaj twórców, którzy video production i twórcy wszyscy, którzy pewnie współpracowali z nakręceniem tego materiału. Jest tu tylko jedna postać. No i zostaje nam jeszcze ścieżka dźwiękowa do gry. Teraz już bez folii tak wygląda. Z tyłu mamy dwadzieścia dwa utwory. Po otwarciu dostajemy jeszcze ulotkę z edycją, napisaną edycja kolekcjonerska, ścieżka dźwiękowa i pewnie tutaj mamy też oczywiście wymienione wszystkie osoby, które pewnie nakręcały tą ścieżkę dźwiękową. Tak to wygląda. No i mamy oczywiście samą płytkę dźwiękową przedstawiającą głównego przeciwnika z aktu piątego i tak otwieramy oto całe opakowanie na, całe opakowanie na ścieżkę dźwiękową. Jak widzicie, to już jest cała edycja kolekcjonerska Diablo trzy Reaper of Souls. Jeżeli komuś ta edycja się spodobała, to radzę się spieszyć z zakupem, gdyż zapasy są już na wyczerpaniu. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie łapkę w górę. Zapraszam również do obejrzenia innych moich filmików na kanale. Pozdrawiam Was, Dragonheart.
Jak widzicie, to jest już cała